Witajcie znów na moim kanale. Dziś, yy, Oliwka, dziś yy, będzie ze mną Karolina znowu yy, i zagramy w grę Zombie. No to tak.
A więc zaczynamy.
To są zombiaki nasze i możemy kupować. Zaczniemy od zerówek. Oczywiście kupimy pięćdziesiąt.
Weźmy słonecznika, bo bez nich nie, nie można grać.
Owszem te. Może weźmy też te, na wszelki wypadek.
Weźmy lilie wodne, bo bez nich nie możemy umieszczać um, e, naszych roślin na wodzie.
Możemy też wziąć dynię.
Może też gwiazda.
Mmm, jasne, nie musimy w sumie.
Kaktus.
Gdzie?
Tutaj.
Ok, i kaktusa. I niestety wszystko już zapełniłyś, zapełniłyśmy, więc chyba możemy zaczynać. Ready, steady, plant.
Zaczniemy od słonecznika.
I, bo on produkuje nam pieniążki.
Słoneczka. Za słoneczka możemy kupować różne inne rośliny, które pomogą nam w walce z zombie. Zombie nadchodzą. Jeszcze nie wiemy gdzie, ponieważ zasłania je mgła.
O, mamy.
Możemy kupić nowego słonecznika.
Właśnie tak.
Widać, że zombie jest o tutaj, dlatego postawimy grzybka, który będzie go atakował.
Tak on... On jest tak darmowy, więc może.
Jest trochę słabszy niż inne rzeczy, które są płatne, ale e, też jest dobry, ponieważ
Zwalczy je. Jest darmowy i jest to fajne.
hmm,
Teraz możemy kupić kolejnego słonecznika. Mamy już trzy, więc to już nam pomoże.
jeszcze nie wiemy, co robi ta dynia, e, ponieważ dopiero co ją zdobyłyśmy.
Możemy sobie teraz wziąć takiego oto darmowego grzybka, który pozwoli nam yy, w zabiciu
Zombie.
zombiego.
Czy z...
Niestety się nie udało, więc chyba...
A może ten go...
A nie, udało się. To dobrze. Teraz weźmiemy kolejną podkładkę, to znaczy lilię.
Weźmiemy na wszelki wypadek drugiego.
Gdyby tamten sobie nie poradził.
Właśnie. Możemy sobie wziąć teraz słonecznika. Teraz będą nam szybko produkowały nasze pieniążki.
A pieniążki są bardzo ważne.
Możemy... W... Tak, w takim razie możemy sobie usunąć je i możemy teraz wstawić właśnie słoneczniki. W takim razie posadzimy tutaj na przykład grzybka.
Hipnogrzybka.
Tak. Ponieważ tu leci, więc postawimy sobie tego i tutaj tego.
Ciekawe, czy nam się uda.
Myślimy, że się uda. Ale czy się uda tak dokładnie? Karolina, chyba musisz się już przygotować, bo za chwilę będzie o, o!
Hm.
Ale chyba zahipnotyzuję go.
Tak.
O nie! Ale kosiara!
Przejechała go kosiarka.
Na wszelki wypadek sobie stawimy drugiego.
I zatrzymamy go um, orzeszkiem, który pełni funkcję muru.
<laughs> O nie!
Zahipnotyzujemy może go? A może nie? No, niestety się nie udało, nie zdążyłyśmy.
Byłyśmy <laughs> niestety za wolne.
Hm.
Ale kosiarkę jeszcze mamy. Kupimy sobie w takim razie jeszcze trzeciego grzybka.
Zbierzemy słoneczka. Postawimy lilię, żeby mieć kolejne pole, gdyby zombie chciały trochę popływać. O!
Mówiąc o pływaniu. Ale to je zatrzyma. Nasza tak jakby broń. Powinna.
Teraz zombie walczy po naszej stronie i będzie atakować wszystkie zombie, które staną mu na drodze, na, na tym pasku.
Tak, właśnie tak.
O! Widać, że szykuje się walka.
Mamy... O nie!
Trochę niewyraźnie ją widać, ponieważ jest w mgle.
Teraz jest finał.
I chwila prawdy, uda nam się czy nie?
Liczcie na to, że tak.
W tym pasku nie ma żadnego ataku, więc może usunęłabym słonecznik.
Uważaj! Tutaj już nie ma nic!
O nie! Co my zrobimy? O, chyba jednak przegramy. E, zombie zjadły nasze mózgi i przegrałyśmy.
Tak. Jeżeli Wam się podobało, to subskrybujcie, komentujcie i dawajcie dużo łapek w górę, ale jeśli musicie, to w dół. E, subskrybujcie mój kanał i dużo dajcie lajków. Pa!
Pa!